Cześć, witam Was w kolejnym odcinku, a dzisiaj Robert Lewandowski oburzony ofertą Bayernu Monachium. Dlaczego Leo Messi zawodzi w Paris Saint-Germain? Klątwa Argentyńczyka. Ogromne problemy w Wiśle Kraków. Media atakują Jakuba Błaszczykowskiego. Sebastian Szymański w Realu Betis. Zaskakujące doniesienia oraz kłopoty Krzysztofa Piątka w Fiorentinie. Zanim zaczniemy, mała informacja o konkursie. Do wygrania jest taka oto piłka. Co zrobić, aby ją wygrać? Musicie zasubskrybować mój kanał, polubić ten film oraz zostawić komentarz z hashtagiem konkurs. To wszystko. Wyniki pojawią się już niebawem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną do tej pory. Już naprawdę bardzo mało nam brakuje, aby było nas aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy. A teraz chwila dla partnera kanału i przechodzimy do dzisiejszych newsów. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem football tysiąc pięćset możecie odebrać pewne tysiąc pięćset złotych. Dlaczego nowa oferta powitalna jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych. Dodatkowo pierwszy zakład jest zupełnie bez ryzyka do stu złotych. W skrócie wygrana lub zwrot. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Trzeba przyznać jedno, przyszłość Roberta Lewandowskiego w Bayernie Monachium jest wciąż niejasna, co budzi pewien niepokój. Tym bardziej, że wciąż docierają do nas nowe, zaskakujące informacje. Kapitan reprezentacji Polski ma ważną umowę z Bayernem do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale jest dalej niż bliżej dojścia do porozumienia z mistrzami Niemiec. Polakowi zależy na przedłużeniu aktualnej umowy do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a nie do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego, tak jak to miało miejsce z Thomasem Müllerem czy też Manuelem Neuerem. Kataloński sport od samego początku całej farsy bada temat przyszłości Lewego. Co ciekawe, są oni przekonani, że Polak jest coraz bliżej odejścia z Bayernu Monachium. Wszystko wskazuje bowiem na to, że negocjacje pomiędzy obiema stronami nie idą łatwo. Wręcz przeciwnie, rozbieżności są bardzo duże, a to ma powodować frustrację polskiego napastnika. Złość Roberta Lewandowskiego na Bayern Monachium wciąż rośnie. Napastnik nie przetrawił jeszcze rozczarowującej propozycji kontraktu, którą klub przekazał już jego agentowi Piniemu Zahawiemu w formie deklaracji intencji i którą chce negocjować w ciągu najbliższego tygodnia. Polski piłkarz nie jest zadowolony z długości umowy, a tym bardziej z oferty finansowej, która jest na stole. Sama długość kontraktu to nie tak duży problem w porównaniu z podwyżką, której oczekuje Lewandowski. Nie można mu się dziwić. W tym i w poprzednim sezonie był w wyjątkowej formie i strzelił kilkadziesiąt goli we wszystkich rozgrywkach. Ale Bayern ma wykręcać się problemami finansowymi, dlatego proponuje przedłużenie kontraktu tylko o rok na tych samych zasadach.
Dziś Lewandowski jest bardziej niż kiedykolwiek przekonany, że jego czas w Bundeslidze dobiegł końca i że nadszedł czas, by wyruszyć w ostatnią przygodę w elitarnym futbolu i jednocześnie być w stanie dać godny zarobek Bayernowi. I tam oczywiście na scenę wkracza F C Barcelona. W Barcelonie Lewandowski nie ma co liczyć na większe zarobki. Wydaje się jednak, że jeśli przeszedłby do Hiszpanii, to w zupełnie innym celu. Kapitan biało-czerwonych większość swojej kariery spędził w Niemczech. Najpierw w barwach Borussii Dortmund, a później w Bayernie. Być może chce spróbować czegoś nowego, co raczej nie jest niczym dziwnym. A według Was Robert Lewandowski powinien przejść do innego klubu? Jeśli tak, to napiszcie dlaczego. Wydaje się, że Leo Messi to już nie jest ten sam zawodnik co jeszcze dwa trzy lata temu. Argentyńczyk latem zeszłego roku przeniósł się do P S G po tym, jak wygasła jego umowa z Barceloną. Na początku wydawało się, że to świetny ruch. W końcu jak atak składający się z Messiego, Mbappé i Neymara mógłby zawodzić. Jak się okazało, zespół naszpikowany gwiazdami to bardzo kiepski pomysł. Leo Messi w Paris Saint-Germain nie radzi sobie najlepiej. Nie potrafi się odnaleźć w zespole. W trzydziestu dwóch rozegranych meczach we wszystkich rozgrywkach strzelił dziewięć goli i zaliczył trzynaście asyst. Biorąc pod uwagę to, do czego przyzwyczaił nas Argentyńczyk, nie można uznać tych statystyk za wybitne. Na tym jednak się nie kończy. Opta jeden przedstawiła inne ciekawe dane, które przedstawiają skalę pecha. Lionel Messi uderzył dziesięć razy w obramowanie bramki w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwa tysiące dwudziestym drugim. Od rozgrywek dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym, kiedy Opta zaczęła zbierać statystyki, żaden inny piłkarz nie przebił tej liczby w jednym sezonie. Klątwa. Co prawda Paris Saint-Germain zapewniło sobie tytuł mistrza Francji jeszcze przed zakończeniem ligi, ale powiedzmy sobie szczerze, nie to było głównym celem paryskiego klubu. Trzeba przyznać jedno, bardzo dziwne jest to, że Leo Messi, czyli jeszcze rok temu najlepszy piłkarz na świecie, zaliczył aż tak potężny zjazd formy. Jeszcze kilka lat temu porównywano Krzysztofa Piątka do Roberta Lewandowskiego i nic w tym dziwnego. W końcu w piku swojej formy Krzysiek notował kosmiczne liczby, grając w przeciętnej Genoi. Po spadku formy w A C Milanie postanowił przenieść się do Herthy Berlin, gdzie jego dyspozycja jeszcze bardziej się pogorszyła. Z tego też powodu właściciele berlińskiego klubu postanowili go wypożyczyć do Fiorentiny. Początki Piątka po powrocie do Włoch były naprawdę dobre. Jak teraz jednak wygląda jego sytuacja w klubie? Od początku kwietnia Krzysiek wyszedł na boisko w pierwszym składzie tylko raz. La Gazzetta dello Sport informuje, że obecnie, że obecnie to Artur Cabral jest zaufanym szkoleniowca Vincenzo Italiano. Wątpliwe, aby taki stan rzeczy zmienił się w kolejnym sezonie. Według włoskich dziennikarzy Brazylijczyk jest o wiele bardziej kreatywnym napastnikiem, aniżeli tylko czekający na okazję Piątek. Zdaniem La Gazzetta dello Sport, jeśli nawet Fiorentina wykupi latem polskiego napastnika za piętnaście milionów euro, w następnym sezonie będzie on głównie rezerwowym.
Wisła Kraków to jeden z najbardziej utytułowanych klubów w Ekstraklasie. Jeszcze kilka lat temu wydawało się, że przez problemy finansowe pożegnają się na dobre z grą na najwyższym poziomie sportowym w Polsce. Wówczas jednak do akcji wkroczył Jakub Błaszczykowski, który wyciągnął klub z tarapatów. Aktualnie ich sytuacja wygląda bardzo źle, bowiem najprawdopodobniej spadną z Ekstraklasy. W sobotę Wisła Kraków w arcyważnym meczu zaledwie zremisowała zero do zera z Jagiellonią Białystok na własnym stadionie. W kontekście walki o utrzymanie nie jest to dobra informacja dla kibiców Białej Gwiazdy. Tym bardziej, że rywal Zagłębie Lubin pokonał Radomiaka sześć do jednego i oddalił się od strefy spadkowej. Wszystko wskazuje na to, że Biała Gwiazda na pewien czas pożegna się z Ekstraklasą. Ciekawej wypowiedzi na temat problemu Wisły udzielił Jacek Staszek. Posłuchajcie.
Że w tym momencie Wisła to jest klub Jakuba Błaszczykowskiego, który, który obsadził w roli prezesa swojego brata. Jego długoletni współpracownik jest wiceprezesem, jego wujek jest teraz trenerem i będzie dyrektorem klubu. To jest ta stabilizacja to, i ten pozytyw, który być może z tego wynika, jest taki, że moim zdaniem Jerzy Brzęczek zna się na, lepiej na piłce niż Jakub Błaszczykowski i potrafi przemówić w jakiś sposób do rozumu i powiedzieć, w jaki sposób należy budować klub piłkarski. Ale jest wiele przykładów drużyn, które od razu chciały awansować z powrotem do, do wyższej klasy rozgrywkowej, nie tylko do ekstraklasy, mówię też o, o, o klubach w innych ligach. No, nie, ja mam przed oczami cały czas Sunderland, który miał nadzieję na szybki powrót do, do Premier League, a spadł jeszcze niżej. I, i obawiam się, że będzie, w, jeżeli Wisła by spadła do, do pierwszej ligi, to będzie powtórka hasła Ekstraklasa albo śmierć. I Wisła nie zna pierwszej ligi, nie wie, jak się tam gra, nie grała tam od dwudziestu paru lat, nie wie, z czym to się je, nie wiadomo, jak, jak zareagują na to kibice, czy będzie trzeba wynajmować cały stadion, czy tylko jakąś część, jaką część. Sponsorzy zadeklarowali się, że zostaną, ale czy na dłużej niż jeden sezon, w jakiej, w jakiej formie, którzy z zawodników zostają. To jest jeden wielki chaos, jeden wielki bałagan, który może się narodzić po spadku. To cały czas będzie rządzić ta sama ekipa, która, która do tego spadku być może doprowadzi. I, i biorąc pod uwagę to wszystko, może się zrobić naprawdę bardzo trudna sytuacja pod względem psychicznym, mentalnym, jakiejś takiej energii wokół klubu w pierwszej lidze, który przecież Przed tym sezonem plany były na stabilizację. Po udanym początku były jakieś przebąkiwania o pucharach, było przebąkiwanie o finale Pucharu Polski, a Puchar Polski jest najkrótszą drogą do pucharów. I teraz nagle z tego poziomu w rok trzeba spaść do poziomu pierwszej ligi.
Czy Wisła Kraków uniknie spadku? Bardzo wątpliwe. Pozostały im jeszcze dwa spotkania do rozegrania. Jeden z Radomiakiem, a drugi z Wartą Poznań. Aby uniknąć degradacji, musieliby wygrać oba te mecze, co przy ich aktualnej formie graniczy z cudem. Sebastian Szymański to bardzo utalentowany zawodnik, który na co dzień występuje w drużynie Dinamo Moskwa. Agresja Rosji na Ukrainę zupełnie może jednak zmienić jego przyszłość. Pewne jest, że latem reprezentant Polski pożegna się z klubem. Wciąż nie wiadomo jednak, gdzie ostatecznie trafi. W mediach od jakiegoś czasu pojawia się temat przenosin do Hiszpanii. Taki ruch potwierdził nawet sam selekcjoner Czesław Michniewicz. Z początku bardzo często mówiło się o Realu Sociedad. Ten temat jednak bardzo szybko ucichł. Ostatnio wiele mówiło się także o Realu Betis. Jak podają media, ten temat faktycznie istnieje. Betis dostał propozycję sprowadzenia Polaka do siebie, ale jak na razie nie poczynił w tym kierunku żadnych konkretnych ruchów. Można więc stwierdzić, że klub Sewilli doskonale wie o istnieniu Szymańskiego i obserwuje jego poczynania, ale na dzień dzisiejszy jego transfer do owego zespołu jest bardzo odległą perspektywą. Miejmy jednak nadzieję, że Szymański nie podejmie pochopnej decyzji, bowiem szkoda by było, aby taki talent się zmarnował. Dla Sebastiana najważniejszym czynnikiem jest regularna gra, a przejście do drużyny, która nie będzie miała jasnego planu wobec Polaka, może okazać się mocno problematyczne. W dzisiejszym materiale to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Bardzo Was również proszę o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych materiałach. Na razie!